Siemaneczko widzowie, witam was na kolejnym odcinku na moim kanale C S G O Skins. Trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt trzy złote na moim koncie, moi drodzy. Pamiętajcie o kodzie Zyszko dwa dziesięć na start i dziesięć procent przy doładowaniu, oczywiście, oraz udział w giveawayach, moi drodzy. Wpłacając osiem czterdzieści macie szansę wygrać trzy tysiące złotych. Pamiętajcie, żeby aktywować kod Zyszko, dać followka na Kiku, do którego link w opisie, i macie szansę wygrać Huntsmana Ultrafiolet, moi drodzy. Dajcie tylko dwa screeny na Discordzie i bierzecie udział, także zapraszam was serdecznie. No i co? Plan jest taki oczywiście, żeby pomnożyć te pieniążki, tak? trzy sześćset, trzy sześćset. Pumpkin Case dwa razy na buście albo bez boosta trzy razy. Spróbujmy. Spróbujmy bez boosta, polecimy sobie trzy skrzyneczki, osiemset trzydzieści dziewięć złotych. I okej, jest pięknie, jest pięknie, to jest plus. Mhm. Tak jest, stówka na plus, zawsze coś. Jeszcze jedną sobie otworzymy. Pumpkin Case. O, jakby zostało na tym Asimowie, to by było dużo lepiej. A tak to jest, no lipa, dwie stówki, dwie stówki lipnie w dupę. Dobra, dwa na dwa lecimy. Standard. Lecimy dwa na dwa standard. Pyk, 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 pyk. pięćset dziewięć i może jakiegoś tutaj jeszcze sobie dodamy cztery procent Long Dog i Pumpkina. tysiąc złotych, dwa na dwa. No ale liczymy, że teammate nasz tutaj coś pogra, tak, coś zagra. No to bierzemy sobie i samo, on zawsze dobre rzeczy trafia na underdogach. A na standardach jeszcze chyba kolegi nie testowałem, więc zobaczmy. Pierwsza skrzyneczka nowa na buście. Okej, co my tu mamy? Jakiś poly, polysap, polysap M cztery A cztery. Pierwszy raz widzę takie coś. sto osiemdziesiąt złotych skinek kosztuje. Voodoo Case, Voodoo Case. I mamy Neo Noir A W P, okej. I wychodzimy na delikatną przewagę. Beast Case. Znowu Neo, Neo Noir A W P. No i mamy już przewagę sto pięćdziesiąt złotych. Kurde, Akwamaryna może to nadrobić. Nadrabia i przegrywamy. Long Dog na paru procentach, nie leci nic. I teraz skrzyneczka eventowa Pumpkin Case. Poproszę coś zajebistego. Mm, mamy to. Mamy to. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Co prawda plus jest minimalny, ale zawsze jest to plus, tak? Pyk. Tutaj sobie jeszcze zostawmy. I może polecimy jakiś shared. Shared. Tak o sobie zagramy. Kurde, ta skrzynka normalnie drożeje cały czas. Skiny drożeją, to i skrzynka drożeje. Zrobimy sobie, zaryzykujemy sobie pięć procent coalition. Tak, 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 tak. dwa osiemset. Grubo? No, po prostu grubo, tak. dwa osiemset, ale sharedzik liczymy na grube, grube, tłuste trafy. No tutaj z Pumpkina jakby poleciał Doppler Ruby, by było cudownie. By było cudownie. Albo Glock Fade od razu na początek. Oj, tragedia jest. Leci totalny szrot. Leci lipa fest. Druga skrzynka Emperesik za dwie stówki. No jest lipa, lipa tak szczerze. Tutaj nic nie leci. Oj, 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 widzowie. Czaszkowa skrzynka. No na razie zapowiada się to tragicznie, tragedią. Player dwa, Wildfire, okej. Mamy dwa koła w puli.
Infernal Case nikomu nic nie daje. Daje tragedię każdemu. I pumpkiny. Pumpkiny kosztują dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych. Mogłyby coś oddać, okej. Jest Be The Monster, jest Asimov, jest Digielek. Dalej, dalej, dalej. Coś grubego, coś grubego. No nie, no lipa jest, widzowie. Lipa jest fest. Krakow. Co za lipa. O Boże. tysiąc sześćset złotych, tysiąc dwieście w dupsko. Dobra, wymieńmy sobie skina. Ramses Rich. Pyk, pyk. I dwa sześćset. Mamy do dyspozycji. Do dyspozycji mamy dwa sześćset. Trzy takie, jedna tak. Underdog. Cztery osoby. Ryzykujemy, widzowie. Ryzykujemy. I mamy tysiąc dziewięćset złotych nam zostaje. Mógłby coś dać underdog, no. Mógłby coś. Pierwsza skrzynka, nie? Pierwsza skrzynka, najdroższy skin dla mnie oczywiście na underdogu. Ale ja mam, ależ ja mam pecha na tych underdogach. To jest niesamowite po prostu. Ja tylko to wchodzę, od razu leci mi jakiś zajebisty skin, nie? To jest niesamowite. To jest niesamowite. Okej, dwa Wildfire'y tutaj. No ale Adrian i tak. Zdecydowana przewaga. No niestety. No niestety. dwa osiemset, ładny win dla pana bota Adriana. I na trzech sobie polecimy standarda. Powiem wam, te nowe skrzynki, droższe, są nawet spoko, podobają mi się. Voodoo Case, jednego sobie zboostujemy i dwa pumpkiny, tysiąc sto złotych. Dwie ostatnie bitewki robimy, widzowie. Siada to siada, nie siada to nie siada, trudno. Dobra, Voodoo. Na standardzie przypominam. No, bot Alex tutaj zaprezentował moc, sto czterdzieści złotych i teraz ja, dla mnie sto czterdzieści złotych, tak jest. Ale to nadal nie wystarcza, żeby go nadgonić. Neon Rider, Neon War, niedobrze, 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 bo dwieście siedemdziesiąt złotych kosztuje Neon Rider. I teraz ja go trafiam, bardzo mi miło. Witam, panie Neon Rider. Well worn, co prawda. I zboostowana, ujuju, ale scam. Zboostowana dała najgorzej w ogóle. I teraz pumpkiny. Teraz pumpkiny poproszę. Oj, zawieszka za trzysta złotych. Ale ja mam digielka za pięćset, zajebiście. I pumpkin kolejny. Oj, oj, oj. Mamy to, mamy to, pięknie, trzy tysiące sto, tak jest, widzowie. I mamy trzy osiemset, mamy trzy osiemset, jest ok, siedem siedemset robimy, pyk, pyk, pyk. I co by tutaj zagrać teraz? Co by tutaj zagrać? Myślę o jakimś szerdzie, powiem wam, na koniec. Spróbować sobie wyjść z profitem jakiegoś szerdzika. Coś tutaj poklikać, żeby nam oddało kostkę jakąś, nie? Long dog na czterech, tutaj na pięciu jest ryzyko. Tak sobie zagramy. I może jeszcze jakiś jesterek na koniec. Tylko jaki? Taki? Idealnie nam styka. Szerdzik na koniec, trzy osiemset, moi drodzy. Olinek na szerdzie. Kolega nam dołącza tutaj do, do, do batelki. I zobaczmy. Glock Fade leci. Od razu jest dobrze. Powiem tyle. Od razu jest dobrze. I nie ma Glocka Fade jest. Lipa Fest. sześćset sześćdziesiąt złotych. Serum dla mnie. Neon Case. Neon Revolution, ok, za sto sześćdziesiąt pięć złotych.
Plaga. Plagi leci totalne gówno. Totalne gówno z plagi leci. Toolbox. Simow, kurde. I fuel injector, okej, zawsze coś. Long dog, mógłby polecieć long dog. Jest long dog, jaka jakość? Fil, to jest smyk. tysiąc osiemset. Mylą mi się te awupki. To jest smyk niestety. Kurde, no i jest średnio, powiem wam. Kraków, leci Kraków. Ale straszna jakość za sto trzydzieści złotych. trzysta złotych Containment Breach. Kolejny pumpkinek. Ta zawieszka ile kosztuje? osiemdziesiąt złotych. Wow. Nie, powiem wam, że jest mega gówno, nie? Na razie to jest mega gówno. Mamy Be The Monster za sześć stówek. Okej. Ostatni pumpkin. Ło, lipa, straszna tragedia się dzieje. I jesterek, jest Boreal Forest. Zawsze coś tam podgonił, ale trzy tysiące nam zostaje, moi drodzy, na kolejny odcinek. Pamiętajcie o kodzie Zyszko dwa dziesięć na start, dziesięć procent przy doładowaniu oraz udział, moi drodzy, w tych giveawayach. I pamiętajcie, że jeśli aktywujecie kod Zyszko, dacie followa na Kiku i wyślecie mi na Discordzie, macie szansę wygrać, moi drodzy, Huntsmana Ultrafiolet. Zapraszam do dołączania do giveawaya i do jutra, moi drodzy. Nie.